Cześć, przyszliście tutaj na pewno, żeby zobaczyć, jak szybko zrobić pierniczki świąteczne. Zobaczcie, z tego przepisu wyszło tyle w polewie i jeszcze dwa takie pudełka. Tych już nie oblewaliśmy, bo stwierdziliśmy, że chcemy mieć różnorodność. To są pierniczki kruche, na maśle, z miodem. Te pierniczki są wprost uzależniające. Ja się od nich nie mogę oderwać, więc nic nie mówię. Zapraszam do obejrzenia przepisu i tutaj przy okazji zachęcam Was do obejrzenia przepisu, jak robię piernik staropolski, piernik długo dojrzewający. Właśnie zakończyłem drugi etap. W opisie znajdziecie link, jak robię ten piernik i przy okazji zapraszam do subskrypcji i komentowania, jak Wy gotujecie, jak Wy robicie swoje pierniki, swoje ciasta, swoje ciastka i inne przepisy na święta. Zapraszam. Składniki są bardzo proste. Potrzebujemy 375 g masła, kilogram mąki, my mamy bardzo dobrej jakości, akurat typ 750, szklanka cukru, około 500 g miodu, 3 łyżki kakao. No nie patrzcie, to nie jest cappuccino ani nic takiego, to jest tylko nasza puszka na kakao, 4 jajka od szczęśliwej kurki, 1,5 łyżeczki sody oczyszczonej. Oprócz tego potrzebujemy wałek i foremki do wycinania wzorków. My akurat mamy choinkę, łosia i wiewiórę. W tym przepisie nie ma konieczności zachowania temperatury pokojowej masła, także możecie od razu wyjąć masło i z nim działać. Będziemy zaraz je podgrzewać, dodawać cukier, rozpuszczać to wszystko. To jest taka rada, nie ma co się przejmować temperaturą składników. Pierwszym krokiem jest rozpuszczenie tłuszczu, czyli masła. W sumie można też dodać margaryny, wtedy będzie 1,5 kostki margaryny, ale my mamy masło, jest zdecydowanie zdrowsze i smaczniejsze, razem z cukrem. Ważne jest to, aby ten cukier się cały rozpuścił, żeby nie było tych kryształków. Trzeba chwilę poczekać. Ok, pilnujemy, aby nam się to nie przypaliło, także mieszamy cały czas. Ja teraz to daję na średnim ogniu. Czekamy, aż się wszystkie kryształki cukru rozpuszczą. Mieszamy, aby masełko też było całe tutaj rozprowadzone. Słuchajcie, masło się rozpuściło, ale czuć jeszcze, że cały czas są kryształki cukru, więc nadal mieszam. Zobaczcie, jak to się już fajnie zagęszcza. Kryształki cukru już się całkowicie rozpuściły. Ja teraz zostawiam ten garnek, najlepiej gdzieś na zewnątrz, żeby to po prostu lekko przystygło, bo kolejnym krokiem jest dodanie jajek, miodu i innych składników i nie chcę, żeby po prostu te jajka nam się ścięły, więc to musi wystygnąć. Dobra, jeszcze chwilę podtrzymałem, patrzcie, jaki efekt. Myślę, że ten jest pożądany. Masełko z cukrem sobie odpoczywa na zewnątrz. Po 20 minutach masło z cukrem nam wystygło, teraz dodajemy kolejne składniki. Czwarte.
Z 3 łyżki kakao. 1,5 łyżeczki sody. I teraz mąka.
Daj mi zbierać.
To są pierniczki z przepisu babci Ireny. Rodzinny przepis z tradycjami, także wychodzi zawsze. To nie było jeszcze powiedziane. Odstawiliśmy to ciasto na około 2 godzinki, żeby trochę stężało, żeby stało się trochę bardziej takie plastyczne. I rzeczywiście takie jest. I teraz bierzemy sobie małe kawałki tego ciasta, żeby nie wszystko na raz. To jest taka właśnie tutaj taka porada dla Was. Rozwałkowujemy to na grubość tak około pół centymetra albo mniej. Wybierzcie sobie swoje ulubione kształty do foremki, do wycinania. Mi się szczególnie podoba wiewióra. No dobra, jeszcze tutaj się coś zmieści, jakiś bałwan, niedosłownie. Rozgrzewamy piekarnik do 180-170 stopni.
Jak ładnie wycięłam. Nic się nie rozwaliło. Jakiś komentarz z twojej strony?
O, rzeczywiście ładnie wyszło. To jest miejsce pracy
Alfa.
Alfa przy wycinaniu pierników. To trwa i trwa. Nawet będzie jeden łoś, ale tylko profesjonalista może wycinać łosie. To jest skomplikowana forma. No i taką blaszkę wkładamy do piekarnika na 15 minut.
A to jest łoś Lucek. Zaraz usłyszycie żarcik o łosiu Lucku.
Nie renifer, ani jeleń. Nie wiewiórka, ani lis. Tylko łoś Lucek. No nie ma sensu, bo ja nie pamiętam, jak to szło końcówka.
Pierniczki stwierdziliśmy, że będziemy dekorować tylko czekoladą i prażonymi orzechami laskowymi. Tak będzie najprościej i w sumie najzdrowiej niż te chemiczne, kolorowe kuleczki, czy jakieś pisaki, czy inne badziewie. Mamy orzechy laskowe już obrane. Teraz tylko je siekam. Zawsze można sobie dorobić więcej w trakcie robienia. I bierzemy patelnię i chwilę prażymy. Czekam na takie zabarwienia, przypalenia, takie przyrumienienia. Już taki ładny zapach prażonych orzeszków ulatnia. Szkoda, że tego nie możecie poczuć. Robimy teraz polewę. Polewa to jest super prosta rzecz. Dodajemy masło, 50 gramów, mleczko, 50 ml. Rozpuszczamy. I teraz do rozpuszczonego masła z mlekiem dodajemy tak około 100 gramów czekolady. I teraz mieszamy. Jak mi się rozpuści ta czekolada, to zmniejszam prawie że maksymalnie kuchenkę i ją cały czas jakby trzymam w takim podgrzaniu lekkim, żeby mi się ona cały czas utrzymywała w takim płynnym stanie. Ale będą dobre te pierniczki. Mamy pierniczki, które upiekliśmy chwilę wcześniej. I teraz sprawa wygląda tak. Bierzemy piernika. Póki jeszcze, to musicie pilnować, póki jeszcze czekolada płynna, zamaczacie go i odkładacie. I tak z kolejnym. I moja metoda jest taka, że ja po prostu sobie cały talerz takich pierniczków przygotowuję. Patrzcie, jaka fajna wiewiórka. Aniołek. Podobny do mojej żony. I słuchajcie, i teraz bierzecie uprażone orzechy laskowe i leciutko posypujecie. Bez przesady. Nie?
Uwaga, test piernika. Pyszny. Super. Bardzo pasuje połączenie czekolady i parzonych orzechów laskowych. Trochę jak Nutella. Naprawdę bardzo dobre.